ósmego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Dom Kultury Kolejarz w Nowym Sączu. Tego dnia przeprowadziłem swój dwudziesty pierwszy zbiorowy seans uzdrawiania metodą biostymulacji, czyli metodą Ireneusza Stobieckiego. W seansie udział wzięło ponad trzysta osób.
Dotychczas seanse moje zapowiadali zawodowi konferansjerzy lub aktorzy teatrów w miastach, w których gościłem. Pomimo doświadczenia na scenie, było widać u nich pewne emocje i wzruszenie. Nie przemawiali bowiem do zwykłej, rozweselonej publiczności, która przyszła na komedię. Było to spotkanie z ludzkim bólem i cierpieniem. Doświadczony aktor z trzydziestoletnią praktyką wychodzi na scenę, aby zapowiedzieć seans i nagle zaczyna się jąkać. Innemu trzęsą się ręce, wypadają kartki.
Na pierwszym w Nowym Sączu seansie terapeutycznym metodą biostymulacji.
Maria okazała się najlepszą z najlepszych konferansjerów. Jej zwycięstwa w konkursach recytatorskich w latach szkolnych nie były przypadkowe.
Samo zjawisko wzajemnego oddziaływania na ludzki organizm znane jest już od tysięcy lat.
Ponadto Marysia wniosła do seansów coś bardzo dobrego.
Znano to już w starożytnym Egipcie, Chinach i Indiach.
Jej urok, wspaniała dykcja była fantastyczna.
Mówią o tym prastare przekazy. Od pewnego czasu metody te stosowane na Dalekim Wschodzie trafiają coraz częściej do ludzi w Polsce i Europie Zachodniej, reprezentujących bardziej zracjonalizowany i materialistyczny sposób myślenia.
Moja wiara i zapał to nie wszystko. Maria dawała mi intuicję i natchnienie.
Do niedawna w kulturze europejskiej nie mieściły się takie zjawiska jak bioenergoterapia. Dziś stosunek ten uległ zmianie. Coraz częściej zainteresowanie bioenergoterapią i psychologią Dalekiego Wschodu trafia do gabinetów lekarskich i pracowni naukowców.
Coraz częściej opis świata zewnętrznego człowieka, który dawał opis modelu wewnętrznej struktury świadomości jako sensu jego istnienia, odbywa się poprzez poznanie samego wnętrza człowieka. Na czym polega biostymulacja? Chcieliśmy Państwu choć trochę przybliżyć to zagadnienie. Jest to metoda, która poprzez wyrównanie lub przekazanie bioenergii drugiemu człowiekowi wzmacnia jego organizm i pomaga w powrocie do zdrowia. W każdym człowieku drzemią niespożyte zasoby energii. Każdy z nas jest energią. Bioterapeuta podczas seansu wyzwoli w nas tę energię i podniesie jej poziom, co w efekcie przyniesie nam zdrowie. Jednakże warunkiem pozytywnych rezultatów jest to, aby każdy z nas poddał się całkowicie terapii i płynącym słowom. Bioterapeuta poprzez wyrównanie energii spowoduje stan zwiększonej energetyzacji osób zgromadzonych na sali, przy czym bezpośredni dotyk nie jest tu potrzebny. Istnieje możliwość wymiany energii na odległość. Jest to zjawisko udowodnione. Jednym z elementów seansu będzie wprowadzenie uczestników w stan głębokiego relaksu i wyciszenia, co spowoduje zwiększenie podatności na terapię. Czego Państwo mogą spodziewać się po dzisiejszym seansie? W niektórych przypadkach może nastąpić natychmiastowa poprawa, w innych na reakcję organizmu trzeba będzie poczekać, być może kilka dni, jeszcze u innych będą potrzebowali powtórzenia terapii zbiorowej bądź indywidualnej. Jednakże występujące reakcje są zawsze pozytywne. Program poprowadzi pan Ireneusz Stobiecki z Warszawy. Jest on bioterapeutą o wyjątkowej wrażliwości i sile działania.
Spotkanie z chorymi to dla mnie prawdziwe święto. Stałem na scenie spokojny i opanowany.
Osiągnął już znaczne sukcesy w Polsce i poza jej granicami.
Spojrzenia chorych przenikały mnie. Nie było we mnie emocji.
Ze względu na szereg nagłych uzdrowień ma opinię bioterapeuty o wyjątkowej skuteczności.
To ja panowałem nad całą salą, nad wszystkimi zgromadzonymi na sali.
Pierwsze oznaki jego zdolności leczniczych Pojawiły się w budowie chłopcu.
Teraz każdej jednej osobie spojrzałem prosto w oczy.
Przykładał wówczas ręce do głowy swojej chorej babci, cierpiącej na migrenę.
Przynajmniej na kilka sekund.
O dziwo, bóle ustępowały.
Spotkanie wzrokowe dwóch istnień ludzkich, serce do serca, to chwila, a zarazem wieczność.
Lecz nikt wówczas nie przywiązywał do tego wagi. Dopiero po latach jego niezwykłe zdolności lecznicze zaczęły owocować.
Uzdrowiciel przekazuje swoją energię dłońmi, jak i oczyma.
Chęć niesienia pomocy innym spowodowała, iż poznał wiele tajemnic i silnie rozwinął swoje zdolności. Ireneusz Stobiecki zdobywał wiedzę w Polsce i poza jej granicami.
Moja koncentracja jest wprost proporcjonalna do rangi wyzwania. Wprowadzam siebie w stan wibracji na płaszczyźnie o wyższej energetyce, gdzie częstotliwość fal mózgowych zmniejsza się bardzo nisko.
Przyjmuje pacjentów indywidualnie oraz prowadzi seanse zbiorowe na terenie całego kraju.
Jest to stan alfa-teta.
Proszę Państwa, podczas dzisiejszego seansu zostaniecie Państwo wprowadzeni w stan odprężenia psychicznego i relaksu. Jest to stan działania na poziomie o wyższej energetyce organizmu. Wykorzystane zostaną elementy huny. Pod nazwą tą kryje się praktyczny system polinezyjskich uzdrowicieli kahunów, wiedzy tajemnej, która przetrwała siedem tysięcy lat aż po dzisiejsze czasy. Seans będzie trwał około dwudziestu pięciu minut, jak już wcześniej wspomniałam. Będzie on odbywał się przy przyciemnionych światłach i zamkniętych drzwiach. Jeszcze raz proszę Państwa o spokój, aby nie zakłócić spokoju innym. Jest na sali również służba zdrowia, lecz proszę się nie bać, nie obawiać, nikomu nic nie zagraża. Proszę Państwa, tyle części informacyjnej. Teraz przystępujemy do seansu. Prosimy usiąść wygodnie w miarę swobodnej pozycji. Prosimy się odprężyć. Niech Panie odłożą torebki na bok, aby nie trzymać ich w rękach.
Nie patrzeć, kto koło nas siedzi, czy rodzina, czy obcy. Nie myśleć, co było przed chwilą, co będzie za chwilę. Postarajmy się, aby nic nie odwracało naszej uwagi. Myśli tłoczące się do głowy delikatnie przyjmować i odsyłać gdzieś w niepamięć. Proszę zupełnie się wyłączyć z otaczającego nas świata, tylko słuchać płynących słów. Słuchać ich nie umysłem, lecz sercem. Słuchać, słuchać płynących słów i spokojnie się temu poddawać. Życzę Państwu pozytywnych rezultatów.
Zapanowała we mnie całkowita cisza, równowaga myśli i ducha. Miałem wrażenie, że nie było we mnie nic fizycznego.
Usiądź wygodnie w swoim fotelu, bardzo wygodnie.
Byłem tylko samą myślą, samą energią. Równocześnie pogłębiał się potencjał energii osób zgromadzonych na sali.
Zapomnij o swoim komfort i o kłopotach. Nie wracaj pamięcią do tego, co było. Liczy się tylko tu i teraz. Zadbaj o swój komfort fizyczny, a o psychiczny zadbam już ja. Siedzisz wygodnie, bardzo wygodnie. Zamknij oczy
Zauważyłem, jak ludzie zapadali w stan głębokiego rozluźnienia.
i zacznij głęboko,
Zapomnieli o otaczającej ich rzeczywistości.
bardzo głęboko, równo oddychać.
Zamieniali się w radość, w słoneczny kolor życia.
Jest ci dobrze, bardzo dobrze.
Była to uczta zmysłowych doznań, ciepła, ukojenia, przyjemności.
Wypoczywasz.
Niektórzy odkrywali przepiękny diament, a tym diamentem byli oni sami.
Ogarnął cię przyjemny ciężar, poczucie ulgi, odprężenia
Zagłębiali się w jego tajemne piękno, zachwyt i olśnienie.
i spokoju.
Energia dla człowieka jest jak pożywienie.
Twoje ciało Pulsuje swobodnym oddechem.
Podczas takiego seansu również ja doznawałem pewnych przeżyć mistycznych, niezwykłego ciepła i ukojenia, niezwykłego stanu uniesienia,
Rozszerza się i kurcz. Taki oddech sprawia ci przyjemność.
urzeczywistnienia samego siebie. Pojawia się uczucie panowania nad energią, uczucie panowania nad materią, panowania nad tłumem.
Oddychaj. Jesteś w sobie,
Uczucia te nie są bliskie mojej naturze, lecz pragnę jedynie przekazać, jakie uczucia dominują u prowadzącego seans zbiorowy.
wewnątrz siebie. Przemieniłeś się w czyste światło. Zaczyna wypełniać cię światło, słoneczne światło. To światło wypełnia cię całkowicie.
Pamiętam też niezwykłą lekkość, z jaką to robiłem.
Tą energią wzmacniasz swoje poczucie miłości, także potrafisz ogarnąć nią wszystko i wszystkich, co żyje i istnieje. Jesteś silny, przepełniony radością i miłością. Gdzie tylko spojrzysz, wszędzie widzisz blask. Blask ciepła i radości. Teraz energia wpływająca z czubka głowy wypełnia powoli całe nasze ciało. Wypełnia stopy, wzmacniając je. Wypełnia łydki, uda.
Czym dla mnie jest uzdrawianie? To inne spojrzenie na świat, na życie, na cierpienie i na drugiego człowieka. Seanse zbiorowe w moim wykonaniu należą już do przeszłości. Dziś mogę powiedzieć, że wibracje energii były tak silne, że prawie każdy, kto nie został uzdrowiony, przynajmniej poczuł głęboki błogostan. W tych czasach, poza Nardellim, Kaszpirowskim i poza mną, właściwie nikt podobnych seansów w Polsce nie przeprowadzał. Nardelli uzdrawiał na stadionach tysiące. Kaszpirowski przez telewizję miliony. Ja wybierałem kameralną salkę na trzysta czterysta osób. Mało, a zarazem wiele. Czy byłem zwolennikiem zbiorowych seansów? Niekoniecznie. Ale taka była potrzeba czasów.
Proszę Państwa, to już jest koniec dzisiejszego seansu. Proszę jeszcze przez chwilę posiedzieć, aby dojść do normalnego stanu fizycznego. Proszę Państwa, wszystkie nasze myśli i czyny, jakie wysyłamy do otaczającego nas świata, zawsze do nas wracają ze spotęgowaną siłą. Tak mówi prawo karmy, co można zdefiniować, nie ma skutku bez przyczyny. Jeżeli w naszych umysłach pojawi się harmonia, radość, dobroć, miłość, jeżeli uczucia wzniosłe i szlachetne będziemy wysyłali do ludzi i przyrody, to niebawem one do nas powrócą ze spotęgowaną siłą. Każda nasza negatywna myśl i czyn jest naruszeniem równowagi wielkiego prądu ewolucji. A prąd ten musi powrócić do równowagi, zużywając na to tyle energii, ile zużyto, działając przeciw niemu. Człowiek nieznający zachodzących praw przyrody uważa pewne zjawiska za przypadkowe. Podobnie nieznający praw ducha uważa je za cuda. Jednak zachodzące zjawiska są i istnieją. Wszystkie nasze myśli i czyny są ściśle związane z przeszłością i bezwzględnie wpłyną na ukształtowanie naszej przyszłości. Los nasz jest skutkiem naszych własnych czynów i myśli. Co człowiek sobie zasiał, to będzie zbierał. Dzisiaj zbieramy to, co sialiśmy przez całe nasze życie. Spróbujmy jednak oddalić z naszych umysłów uczucia negatywne i zastąpić je pozytywnymi. Przyjmijmy dzisiaj to ziarno dobroci i miłości. Niech te uczucia pozostaną w nas na zawsze.
Chociaż dziś zajmuję się tylko indywidualnymi spotkaniami z chorymi, przenika mnie wiara, prawdziwość i słuszność tego, co robiłem dawniej i tego, co robię dziś. Ofiaruję drugiemu człowiekowi to, co dla niego najcenniejsze.
A czy Pani coś odczuwała w czasie seansu dzisiejszego?
No tak mnie mrowiło w te nodze, mam nie tak strasznie jakoś, tak mnie szarpało tą nogą, musiałam podnosić.
Tej chorej nodze, prawda?
Wątroba trochę już ustąpiła.
W czasie tego seansu dzisiejszego, prawda?
Tak, tak. Tak, ulżyło mi dużo. I żołądek ulżył mi trochę.
I też Pani będzie chciała skorzystać z terapii indywidualnej.
Będę chciała, tak bardzo. Będę chciała skorzystać, bo lepiej się czuję.
Tak, dziękuję Pani bardzo.
Dziękuję.
Ale czuję się taka lżejsza, teraz lepiej. Tylko miałam takie silne jakieś takie zawroty, ale mi już przeszły.
W czasie seansu, tak.
Tak, a
Dzisiaj, czy Pani coś odczuwała? Czy może Pani powiedzieć?
Tak, takie gorąco, takie gorąco w
Czy coś jeszcze?
No, nogi mnie strasznie cisły.
Ucisk Pani czuła na nogach, prawda? A Pani czy coś odczuwała w czasie dzisiejszego seansu?
Ręka miała takie silne takie tego i w nogach też, i wątrobę mam też, też odczuwałam i chciałabym badań sobie dostać.
Gdy się zbliżył, to było ogromne parzenie, pieczenie. No i te straszne uderzenia takie, że aż zatyka po prostu gąbki, wszystko, bo ja w ten czas ja uciskam. No i jak przychodził, to ja miałam po prostu krzyknąć, bałam się przeszkodzić temu seansowi. Myślałam, że tego nie, po prostu nie przetrzymam.
Tak był mocny ból, prawda?
Bardzo mocno, bardzo. I właśnie później podszedł, to ja już jeszcze byłam takim, no ale strasznie gorąco przede wszystkim. Jeszcze mam wielkie kilowie, prawda? Gorąco i, no i zapadłam w taki właśnie cudowny potem stan taki. Tak, taki trans, wyłamałam się po prostu nawet. No nie wiem, jaki będzie jeszcze skutek, prawda? No to trzykrotnie mi się powtórzyło i będziemy widzieli, no ale jestem bardzo wdzięczna, bardzo przyjemnie to było, prawda? I życzyłabym każdemu, żeby taka poprawa nastąpiła. Mnie się wydaje, że u mnie tak.
Dziękuję bardzo. A czy Pani coś odczuwała w czasie seansu?
To znaczy ja czułam takie w głowie, takie drętwienie całe. Tylko w głowie, no tak.
Dziękuję bardzo.
Cała głowa, stąd, stąd do, do mózgu, do tego cała głowa mi tak po prostu takie, <laughs> tak nie umiem to wytłumaczyć.